Czemu zdaniem sądu nie jest możliwe uznanie w Polsce jednopłciowych małżeństw zawartych za granicą?
Polskie ustawy przewidują, że małżeństwo jest zawierane między kobietą i mężczyzną, stąd w treści aktu małżeństwa wpisuje się dane małżonka i małżonki, czyli kobiety i mężczyzny.
Zagranicznego małżeństwa jednopłciowego nie można by zatem wpisać do polskich dokumentów, ponieważ wymagają one różnopłciowości małżonków.
Co jednak bardzo ważnego stwierdził N S A.
Sąd wskazał, że transkrypcja aktu byłaby możliwa, gdyby ustawodawca dopuścił możliwość zawierania związków jednopłciowych, a to byłoby zgodne z konstytucją.
Konstytucja nie zakazuje bowiem ustawodawcy nadania statusu prawnego związkom partnerskim osób tej samej płci.
Artykuł osiemnasty Konstytucji stanowi o tym, że małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, rodzina, rodzicielstwo oraz macierzyństwo znajdują się pod ochroną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej.
Z tego artykułu nie wynika zakaz powoływania przez ustawodawcę innych rodzajów związków niż małżeństwo kobiety i mężczyzny.
Wystarczyłoby więc uchwalenie stosownej ustawy.
A co wy uważacie, czy dojdzie do wprowadzenia w Polsce jednopłciowych związków partnerskich lub małżeństw?